Zanim wizja architekta stanie się domem, przez plac budowy przewinie się mnóstwo specjalistów, wśród nich również dekarze. Zazwyczaj widzieliśmy ich na dachach i słusznie, tu na przykład swoje już zrobili, montując papę i opierzenia. Ale współcześni architekci sprowadzili ich nawet pod ziemię. Są nieodzowni w miejscach, gdzie trzeba zaizolować na przykład podziemną halę garażową. Dekarze muszą mieć sporą wiedzę na temat zastosowania odpowiednich materiałów izolacyjnych, rodzajów papy i sposobów jej montażu. Dekarze potrafią też zmieniać zabetonowaną przestrzeń w oazę zieleni. Ten ekologiczny trend wymaga od projektantów wykorzystania niemal każdego metra działki budowlanej i pozwala połączyć funkcjonalność podziemnego parkingu z estetyką i urokiem miejsca. Zakładanie zielonego dachu wymaga czasu i precyzyjnego ułożenia kilku warstw różnych izolacji, włóknin, membran i w końcu żywych roślin. Czy ktoś teraz domyśli się, że poniżej ogrodu stoją samochody?